Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Odcinek z odbierania nagród za Fut Champions, Division Rivals i dwie paki z gwarantowanym totsem, jedna z La Liga, druga z tureckiej Super League. Zaczynamy od player picków Gold trzy wbity i to tak na styk, no bo do ostatniego meczu była walka o Golda trzy. I zobaczmy, co uda się trafić za Goldzika trzy. Player picki to przede wszystkim obrońcy, dla mnie się interesują Carlos, Ramos i Varane. Zobaczmy, co będzie w środku player picku. Yuri Berchiche w pierwszym player picku, no niestety, tragedia, tragedia. Weźmiemy sobie Hiszpana na przepałkę pod Edera Militao. Będę musiał go chyba zrobić, jeśli nic dobrego nie będzie. Drugi player pick, ostatnia szansa, zobaczmy. Oblak, dziewięćdziesiąt sześć. Pod przepałkę idealny Jan Oblak jest, naprawdę. <laughs> dziewięćdziesiąt sześć oceny ogólnej. Jeszcze Donk i Szrot, ale bierzemy Oblaka. I przechodzimy do paczek, może tam będzie większe szczęście nasze w paczuszkach. Oblaka i Berchiche już mamy. Lecimy do pak. Lecimy do pierwszej paki za trzydzieści pięć tysięcy. Zobaczmy, co uda się trafić. Pierwsza paczucha trzydzieści pięć tysięcy coinsów na stole. Paczka za trzydzieści pięć tysięcy coinsów na stole. Zobaczmy, co będzie w środku. Czy będzie tu jakaś karta Team of the Season? Jest... To jest chyba Champions League Walkout. Hiszpania. S P D. Barcelona Busquets. osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej. Wow. Wysoka ocena. A ciekawe jak cena tej karty Busquetsa, no bo wątpię, że on będzie jakiś mega drogi. Zobaczmy, zobaczmy ile kosztuje taki Busquets. Jeszcze Giroud, a Busquets kosztuje w okolicach pięćdziesięciu tysięcy, czterdzieści pięć gdzieś, czyli naprawdę fajny traf. Sergio Busquets czterdzieści pięć tysięcy mamy i jeszcze myśliwy. <laughs> Myśliwy tylko dziewięć tysięcy? Myślałem, że ze dwadzieścia chociaż. No nic, ale fajne, fajna paczucha, naprawdę pięćdziesiąt tysięcy z paczki, ok, jest ok. Druga paczka za trzydzieści pięć tysięcy. I zobaczmy. W drugiej paczce za trzydzieści pięć tysięcy może coś lepszego uda nam się trafić. Niestety nie ma ekranów nawet. Czyli słaba, słaba paczucha. Kto tu był? Mm, Malinowski. Malinowski, słabo. I mamy kolejny cień. Mamy cień tym razem, a cień już kosztuje prawie dwadzieścia tysięcy. Najlepsze w paczce, co może być, to jest cień. Mamy już siedemdziesiąt tysięcy, sto tysięcy mamy już. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy, paczka ostatnia. Na razie zarobiliśmy sto tysięcy na tym Fut Champions. I zobaczmy, co będzie w paczce ostatniej właśnie za Fut Champions. Będą ekrany, nie ma walkoutu. Niemcy, S P, City, Gündogan. Gündogan osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej w paczce za pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczmy, kto oprócz Ilkaya Gündogana, Kevin Kampl, Keita. A teraz S B C o gwarantowaną kartę Team of the Season z La Liga. Robię to w środę wieczorem. Taki skład dałem, wszyscy niewymienni, wszyscy z klubu. Paczka zupełnie za darmo. I zobaczymy, kogo uda się trafić. Przepalam Pereza, przepalam Gervinho, tego Hala Halaha i jeszcze Lorisa. I zobaczmy, kto będzie w paczce z gwarantowanym tocem z La Ligi. Może uda się trafić coś fajnego właśnie w tej paczuszce. Zobaczmy. Paczka z gwarantowanym tocem La Liga. No, obrońcy, obrońcy. Carlos, Ramos, Varane. Zapraszam któregoś z nich do siebie.
A czy tak będzie? Zobaczmy. Byle nie Ocampos, byle nie Perez, byle nie Moreno. Zobaczmy więc. Paczka z Tocem. Piszcie, co wy trafiliście. Jan Oblak. Jan Oblak dziewięćdziesiąt sześć. Karta do przepałki. Karta do przepałki. Jan Oblak dziewięćdziesiąt sześć. Nie będę raczej nim grał, bo o nim są średnie opinie. Naprawdę średnie opinie są o nim. No nic, mogło być zawsze lepiej, ale dziewięćdziesiąt sześć oceny na przepałkę jest naprawdę dobrze pod S B C Militao. Będzie jak znalazł taki Jan Oblak. Będzie jak znalazł pod T S B C Jan Oblak. Jeszcze paka z Totsem z Ligi Tureckiej nas czeka. Zobaczymy, może tu będzie coś lepszego. Tu przepalam taki składzik, też wszystkie karty z klubu. osiem cztery wysoka ocena jak na takie karty. Ale zobaczmy. Zobaczmy, co w środku będzie paczki z Totsem. Także otwieramy paczka z Tocem z Ligi Tureckiej i może tu będzie coś spoko. No chyba tylko Edin Wiszka mógłby być tak zadowalającą kartą jak na tą paczkę. I zobaczmy, kto tu będzie. Bo oczywiście walkout. Urugwaj, bramkarz Muslera. Muslera, osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej. No okej, ja to S B C robię tylko wyłącznie pod przepałkę na lepszą kartę. Wszystko idzie tak naprawdę pod Edera Militao. Przechodzimy teraz do nagród za Division Rivals. A w Division Rivals ranga druga w lidze bodajże ósmej, czyli naprawdę liga niska, no bo ja robię wszystkie te wyzwania, chcę mieć jak najłatwiej, a naprawdę jest ciężko, bo dużo ludzi jest teraz w lidze ósmej wysokiego poziomu pospadali, żeby jak najłatwiej mieć z tymi zadaniami. Bierzemy dwie niewymienne paczki, dwie za dwadzieścia pięć tysięcy, jeszcze zapiszmy się do Fut Champions następnego, gdzie będziemy grać prawdopodobnie już z Ederem Militao. I lecimy teraz. Otwieramy pierwszą paczkę za Division Rivals. Mamy ekrany, bez walkoutu. Mamy ekrany, kto to? Szwajcaria. Pomijamy, pomijamy sobie Szwajcara, nie będziemy to oglądać. Będzie to Sommer lub Birki. Jest to Birki osiemdziesiąt pięć, nieźle. Nieźle, osiemdziesiąt pięć, nieźle. Kolejna paczka za Division Rivals przed nami. I zobaczmy. Jeszcze dwie nam zostaną i mamy ponowne ekrany. Spoko, spoko, naprawdę spoko. Serbia, Kolarow. Może to być Kolarow, o ile się nie mylę. Nie wiem, czy on ma ekrany dokładnie. Jest to Tadic, duplikat. Okej. Okej. I przedostatnia paczucha za Division Rivals. Za dwadzieścia pięć tysięcy paczka bez samych piłkarzy, tylko rzadkie karty także. Niestety bez ekranów. Tej paczki nie lubię. Raz w życiu tu trafiłem chyba Garetha Bale'a w FIFA siedemnaście, a tak to do tych paczek nie mam szczęścia kompletnie. Maksimum. Ostatnia paczucha w dzisiejszym odcinku przed nami. Piszcie, jakie wy mieliście nagrody. Na pewno lepsze niż ja, chociaż może ktoś miał gorsze. Zobaczmy. Napiszcie w komentarzu swoje nagrody. Nie ma walkoutu w ostatniej paczce, tylko ekrany. Zobaczmy, kto tu jest. Mhm, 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 mhm. Canales, Canales osiemdziesiąt cztery. No i co no, to by było na tyle chyba w tym odcineczku. Piszcie, jak mówiłem, swoje nagrody, co wy trafiliście u mnie. Jak widzicie, oblaki, same oblaki, dwa Jany Oblaki, dwie karty Jana Oblaka, łapeczka w górę, subik i do kolejnego materiału. Piszcie w komentarzu swoje trafy. Na razie, cześć.